Psi jaja kurwa po co?
Kurwa mać! Cialis grać! Kurwa mać! Cialis grać! Kurwa mać! Cialis grać! Kurwa mać! Cialis grać!
Lubisz dupę?
Lubię.
Dupę?
Krzysiu, Jan, dupa.
Ma pan pracę?
Nie mam radnym.
Co pan kradnie?
Co popadnie?
Ma pan łaka, łaka, łaka.
Co? Jaka to ręka Nike.
Ja nazywam się Witold Śruta, a w moich spodniach mieszka Boruta.
Cześć Cwel, cześć Cwel, cześć przyjacielu.
Bądź no. Super tajniak kurwo.
Kolejna lekcja niestety nie jest z panią Prost, tylko z panią Dupenschnack.
Gdzie pieniądze są za las?
Co? Co?
Chujów 100.
Co? Co?
Chujów 100.
Co? Co?
Chujów 100.
Co? Co?
Chujów 100.